Kościół i państwo na swoje miejsca. To jeden z postulatów, którymi Polska 2050 szła do wyborów. Toksyczny sojusz tronu i ołtarza, który kwitł pod rządami PiS, był szkodliwy dla obu stron. Państwo marnowało pieniądze podatników na różnego rodzaju dzieła ojca inwestora z Torunia. Kościół za to tracił wiernych. Pod rządami PiS ich liczba rekordowo spadła. To efekt zbyt bliskiej relacji z władzą. Państwo i Kościół należy rozdzielić dla dobra obu stron. Należy zrobić to stanowczo, ale z poszanowaniem uczuć zarówno wierzących, jak i niewierzących Polek i Polaków. Właśnie dlatego powołałam parlamentarny zespół do spraw świeckiego państwa. Będziemy pracować nad tym, jak w praktyce zagwarantować świeckość. Będziemy zajmować się takimi tematami jak lekcje religii w szkołach, finansowanie związków wyznaniowych, obecność symboli religijnych w instytucjach publicznych oraz duchownych na uroczystościach, czy zatrudnionych w instytucjach takich jak urzędy skarbowe czy lasy państwowe. Polska to nasz wspólny dom, w którym zmieścimy się wszyscy, zarówno wierzący, jak i niewierzący. W tym domu jednak jedna grupa nie może dominować nad drugą. Właśnie o to będziemy walczyć.